W naszej prezentacji rozmawialiśmy na temat rozwiązań typu C A T Tools, czyli narzędzi wspomaganych komputerowo do tłumaczenia. Tutaj chciałbym Wam trochę pokazać, jak to działa. Jak pamiętacie, cała idea narzędzi C A T Tools polega na tym, że niczego nie trzeba nigdy tłumaczyć więcej niż raz. Każdy tekst, który przechodzi przez tego rodzaju narzędzie, jest przez komputer dzielony na niewielkie kawałki, nazywane segmentami, a następnie każdy z tych segmentów jest tłumaczony osobno w takim właśnie pro- W prezentacji mówiliśmy o tym, jaka jest zasada działania narzędzi tłumaczenia wspomaganego komputerowo, a teraz chciałem Wam pokazać w praktyce, jak coś takiego działa. Tak jak mówiliśmy, narzędzi do tłumaczenia przy pomocy komputera jest wiele, ale tutaj dla potrzeb tej demonstracji użyjemy bardzo prostego narzędzia i darmowego, które nazywa się MateCat. Ponieważ ono jest bardzo proste i bardzo darmowe, nie da się pokazać w ten sposób wszystkiego, ale może na początek lepiej jest zacząć z czymś, co jest bardzo proste i intuicyjne. Więc, kiedy jesteśmy na stronie MateCat kropka com, musimy się najpierw zalogować, ewentualnie, jeżeli ktoś jeszcze nie ma swojego konta, no to trzeba zarejestrować się. Więc tutaj mamy opcję albo się zarejestrować, albo się wpisać za pomocą Google'a. Ponieważ ja już mam takie konto, to się wpisuję za pomocą Google'a. To, co widzimy tutaj na tym ekranie powitalnym, to jest coś bardzo innego niż to, co znamy z programów typu Word. Ale spokojnie przeprowadzę Was krok po kroku przez taką procedurę tworzenia zlecenia. Trzeba zrozumieć, że takie narzędzie C A T, czy zainstalowane na nasz komputer jako program, czy takie, które mamy w internecie, tak jak to, zrobi coś takiego. Kiedy damy mu tekst do przetłumaczenia, ono wyciągnie z niego tekst, który my mamy przetłumaczyć. A następnie, kiedy my to przetłumaczymy, ono wstawi tekst z powrotem do tego pliku, tak że kiedy go pobierzemy z powrotem, będziemy mieli taki sam plik Word albo inny, jak na początku, ale tłumaczenie odbędzie się tutaj, w tym kacie właśnie. Tak jak tutaj widzimy, ten MateCat można wykorzystywać z siedemdziesięcioma dwoma różnymi formatami plików, czyli mogą to być pliki Word, ale równie dobrze mogą to być pliki Excela, PowerPointa, P D F-y i tak dalej. Bardzo to oczywiście ułatwia nam życie, bo nie każde tłumaczenie robimy z plików Word. No dobrze, to wyobraźmy sobie, że chcemy coś takiego zrobić. W tym celu tworzymy w tym programie coś, co on nazwie projektem.
Tutaj widzimy, że ten projekt musi się jakoś nazywać. Nazwijmy go test. Jest to mój osobisty, będzie tłumaczony z polskiego na angielski. Czego dotyczy? Tutaj można sobie wybrać najróżniejsze rzeczy. Powiedzmy, że to jest kontrakt, Legal Documents Contracts. I teraz tutaj T M i Glossary, czyli Translation Memory i Glossary. Możemy mieć tutaj My Memory, czyli to są moje wcześniejsze tłumaczenia, plus to, co MateCat trzyma w swojej publicznej pamięci. Ale, tak jak powiedziałem, te programy do tłumaczenia maszynowego same tworzą sobie swoje własne pamięci tłumaczeniowe, więc można tutaj zaimportować sobie jakąś inną, stworzyć sobie jakiś glosariusz pojęć i tak dalej. Kiedy się pracuje nad jakimś dużym projektem, w którym jest dużo określeń fachowych, które mogą nam się mylić, to warto sobie stworzyć taki glosariusz i wtedy ten komputer, widząc, że zbliżamy się do jednego z tych pojęć, będzie nam podpowiadał, jak chcemy je nazywać, jak sobie ustawiliśmy. No dobrze, czyli przygotowaliśmy sobie już, co w tym projekcie ma się znaleźć. Teraz musimy dodać plik, z którego weźmiemy tekst do tłumaczenia. Z mojego komputera wybiorę teraz jakąś umowę, przy czym problem z demonstrowaniem tego jest taki, że tak jak mówiłem, niczego się nie tłumaczy w katach dwa razy, więc nie mogę użyć czegoś, co już kiedyś pokazywałem studentom, bo to byłoby już przetłumaczone w tej pamięci. Więc znalazłem dwie umowy dosyć przypadkowe. Wezmę sobie umowę najmu tutaj i ona teraz zostanie wgrana na serwery MateCata. Zauważmy, że to oczywiście rodzi pewne problemy natury poufności. O tym wszystkim będziemy mówili jeszcze osobno. No ale dobrze, teraz wgraliśmy przypadkową umowę znalezioną jako wzór w internecie, więc nie, nie martwimy się o nic takiego, że to nie można tego upublicznić, no bo było publiczne. I teraz klikamy przeanalizuj. MateCat bada w tej chwili, co takiego tutaj będzie w tym pliku i podaje nam, że łącznie słów jest tysiąc sto siedemdziesiąt dziewięć, ale tak jak on je waży, to jest ich tysiąc dwa. To oznacza, że czternaście procent tych słów będzie mniej. Gdybyśmy chcieli zlecić to ludziom z MateCata do tłumaczenia, to płacimy za czternaście procent mniej. Tak jest dlatego, że oni będą w stanie część już tego tłumaczenia, które przed chwilą im daliśmy, znaleźć w swoich pamięciach tłumaczeniowych, więc my płacimy tylko za tysiąc słów, a nie za tysiąc sto siedemdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy dwie opcje. Można to podzielić między kilka osób w naszym zespole, gdybyśmy mieli zespół, albo przetłumaczyć.
I teraz widzimy dwie kolumny. Lewa kolumna to kolumna z oryginałem. Ta kolumna to jest kolumna z przekładem. I teraz spróbujemy sobie z nią popracować. Przy czym za każdym razem dostajemy już gotowe, przetłumaczone zdania czy segmenty przez tłumaczenie maszynowe. Tłumaczenie maszynowe, jak się łatwo tutaj nawet na tym przykładzie przekonać, nie zawsze będzie doskonałe, ale popatrzmy na niego. Zauważmy przy okazji, że tutaj są tak, takie właśnie kody dodane, tak samo jak mieliśmy kody w tym tłumaczeniu dla Cochrane. Wtedy mówiłem, żeby ich nie zmieniać, dlatego że one mogą mieć znaczenie. Tutaj jest sygnał, że coś tutaj się nie zgadza z tymi kodami, tym się nie będziemy na razie przejmowali, po prostu uznajmy, że umowa najmu okazjonalnego lokalu została przetłumaczona jako Agreement for Occasional Rental of Premises. Szczerze mówiąc, tak jak tutaj widzimy właśnie na tym przykładzie, to nie jest dobre tłumaczenie. Mi się wydaje, że znacznie lepszym niż occasional byłoby na przykład short term. I teraz przedmiot umowy najmu. The subject matter of the lease contract. Widzimy, że tutaj jest taki pomarańczowy napis osiemdziesiąt dziewięć procent. Co to oznacza? To oznacza, że w publicznej pamięci tłumaczeniowej, Public T M, znajduje się już jakiś segment, który w niemal dziewięćdziesięciu procentach jest identyczny jak to. I widzimy go tutaj. Przedmiot umowy najmu. Co prawda, tam było wielką literą, a u nas jest małą. Tam było coś z tą jedynką inaczej, ale wtedy ktoś to przetłumaczył jako the subject matter of the lease contract. No i teraz mamy do wyboru. Albo przełożymy to tak, jak ktoś już przetłumaczył, albo tak, jak tłumaczyłaby to maszyna. Tutaj widzimy subject of the lease agreement. Powiem szczerze, że w tym przypadku to jest doskonała ilustracja tego, że nie zawsze można polegać na tym, co w publicznej pamięci jest. Ktoś mógł zrobić coś w przeszłości i my uśpieni, nasza czujność jest uśpiona, myślimy sobie, no dobra, jak zrobił, to tak będzie. Tymczasem nie wydaje mi się, że the subject matter of the lease contract jest tutaj dobrym tłumaczeniem, dlatego że przedmiot umowy najmu to jest nie tyle subject matter, czyli tak jakby treść albo to, czego dotyczy w sensie idei, czy zagadnienia, czy obszaru, tylko przedmiot umowy najmu to jest to coś, co jest wynajmowane. Więc nie subject matter, tylko tak jak tutaj subject of the lease agreement. Więc ja bym wolał ten drugi wziąć.
i zaznaczyć jako przetłumaczone. Teraz mamy kolejne zdanie. Wynajmujący oświadcza, że jest właścicielem lokalu mieszkalnego położonego w Warszawie o łącznej powierzchni sześćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych, składającego się z dwóch pokoi sypialnych, salonu, kuchni, łazienki i W C, zwanego dalej lokalem. Zobaczmy, co nam mówi tutaj nasz Machine Translation. M T widzimy żółte. The landlord declares that he is the owner of a flat located in Warsaw with a total area of sixty-five square meters, consisting of two bedrooms, living room, no tutaj myślę, że warto dodać a living room, a kitchen, a bathroom and a toilet, hereinafter, czyli po tym tutaj później, tak się mówi dalej po, w kontraktach, referred to as the premises. Myślę, że tutaj zgodnie z tym zwyczajem prawniczym warto to napisać wielką literą, żeby było jasne za każdym razem, jak mówimy wielką literą, że chodzi o premises, to o te, o których chodzi w umowie. Tutaj widzimy, że on, zanim zaznaczyliśmy, że jest przetłumaczone, chciał, żeby odgadnąć, jakie powinny być te tags, czyli kody, i zrobił je dokładnie tak samo, jak były w oryginale. Zgodzimy się na to. Te kody, jak pamiętamy z Cochrane, po prostu zaznaczają, że to jeden i jeden jest na przykład cięciem, albo numeracją listy, albo czymś w tym rodzaju. Sąd Rejonowy w Warszawie prowadzi dla lokalu księgę wieczystą K W, numer jakiś tam. District Court in Warsaw. Zrobimy The District Court in Warsaw keeps a land and mortgage register file for the premises. Prawda? Wpiszemy to trochę inaczej, tak jak nam bardziej to pasuje. Oczywiście tutaj ja to wpisałem, to Sąd Rejonowy w Warszawie jest takie trochę skrócone. Normalnie powinno być Sąd Rejonowy dla dzielnicy Woli i tak dalej, ale to skróciłem specjalnie przed wgraniem tego pliku, żeby nie mieszać tutaj. Dlatego to może wyglądać trochę dziwnie. Jeżeli ktoś spojrzał na to podejrzliwie, to niech wie, że to tylko przeze mnie. I widzimy dalej. Wynajmujący oświadcza, że lokal jest wolny od obciążeń na rzecz osób trzecich, które mogłyby utrudnić lub uniemożliwić wykonywanie uprawnień najemcy. The lessor declares that the premises is free, powinno być are free, from any encumbrances. To zauważmy z uznaniem, że mimo, że to jest maszynowe tłumaczenie, M T, to prawidłowo użyło pojęcia obciążenie w sensie prawnym, encumbrance.
Any encumbrances for third parties that could impede or prevent the tenant from exercising his rights. Ok, nie mamy problemu. Znowu widzimy, że wstawiał sam te wszystkie tags, żeby na końcu to było sformatowane tak jak oryginał i uznajemy, że to jest przetłumaczone. I tak idziemy segment po segmencie, aż przetłumaczymy cały dokument. Jak widzimy do tej pory, może nas to nieco przerażać, to tłumaczenie, które dostajemy, jest naprawdę wysokiej jakości. Więc sami w ten sposób mamy dużo mniej roboty, poprawiamy tylko błędy, no ale zarazem rodzi to pewne problemy, o których będziemy mówili w głównej prezentacji. Tutaj tylko zaznaczę krótko, że z jednej strony to tworzy ten problem ucznia czarnoksiężnika. Jeżeli ktoś nie jest pewny, czy encumbrance to jest dobre tłumaczenie, czy złe, to będzie mu bardzo trudno się wyrwać z tego hipnotycznego wpływu tłumaczenia maszynowego i pamięci publicznej. Jeżeli zobaczy ktoś takie zdanie, które wydaje się mieć ręce i nogi, to jakoś tak ono będzie wydawało się dobre i pewnie je łykniemy, chociaż może się w nim kryć pewien błąd. Więc jest to ogromna pomoc, ale zarazem może to być pewna mina, na którą wchodzimy, jeżeli sami nie jesteśmy dobrymi tłumaczami. Drugie problemy oczywiście wiążą się z tym, że ktoś gdzieś na jakimś serwerze ma teraz umowę, którą nam powierzono, nawet jej tłumaczenie. O tym, jakie to może mieć następstwa, będziemy mówili osobno. Ale to jest ogólna idea działania tego katu. Nie będę teraz przechodził przez całą umowę, ale na sam koniec, gdybyśmy przetłumaczyli wszystkie segmenty, to taki projekt zamykamy i otrzymujemy opcję zgrania sobie tego przetłumaczonego tekstu. Więc tak jak widzimy, mamy rozwiązanie, które nam przyspiesza pracę. Jeżeli umiemy się nim dobrze posługiwać, jest bardzo pomocne. I tyle na razie tej prezentacji.